Witam. W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Bułgarii. Jesteśmy w Kazanłyku. Idziemy do grobowca trackiego. Gdzieś tutaj się zaraz powinien wyłowi-, wyłonić. Tu mamy jakiś pomnik. Woda musiała tutaj płynąć tym zboczem. Wymuliła. Co to jest? Kompozytor. Tu też mamy jakąś tablicę. A, to tablica odnośnie tego kompozytora. Czyli tam jest jego pomnik, tak? A tutaj jest jego grób. No, tam już jakaś konstrukcja ciekawa się wyłania. Może to już jest ten grobowiec. No, jesteśmy w parku, także bardzo dużo zakazów, no ale to normalne. Kazanluk Tomb. No i tutaj już mamy konstrukcję, takie łuki. I zobaczcie, jak są ciekawie te cegły tutaj układane, że tworzą taki łuk. No, czyli ten grobowiec jest wpisany też na listę UNESCO.
Czyli tutaj mamy oryginał tego grobowca, a tutaj mamy strzałkę do grobowca, który jest kopią. Także idziemy zobaczyć tą kopię teraz. No. Uwaga na schody. O, jaszczureczki tutaj są. Nie wiem, czy się sfilmowały. O, i tu jest wejście do tego grobowca. No tak wygląda kopia tego grobowca. Tutaj mamy całą historię w różnych językach. No, tak on kiedyś wyglądał i te zdjęcia, które tam zrobiłem przed chwilą, no to tam jest oryginał, a my tu aktualnie jesteśmy wewnątrz tego grobowca, w zasadzie no w kopii grobowca i możemy zobaczyć, jak on faktycznie wyglądał. Tamten jest zamknięty, wpisany do UNESCO. No dosyć głośno tutaj jest, także nie wiem, czy będzie słychać, co ja tutaj opowiadam, ale tutaj mamy różnego rodzaju wazy, amfory, które zostały tutaj znalezione w tym oryginalnym grobowcu. No to wchodzę teraz do wnętrza grobowca. No niesamowite tutaj mamy to sklepienie. Przechodzi się przez taką bra- bramę tutaj. Wysoki jest próg.
Wejdzie, może wejść.
Okej. Dobrze.
Tutaj mamy piękną kopułę. No to wejście jest tutaj takie niskie, wysoki próg. Takie echo tutaj jest. No to teraz wyjdę. O, i tu wam jeszcze pokażę. O, do góry. Zobaczcie. Tak wygląda tutaj to wejście. No i tutaj popatrzmy jeszcze na to.
Подобно нещо. Само че тази е по-запазена и по... А...
Tam mamy oryginał. Przechodzi się tutaj jakieś sto metrów i wchodzi się tutaj do muzeum, do yy, kopii tego grobowca. Bardzo ciekawe miejsce. Polecamy. A wszystko to jest w takim pięknym parku na wzgórzu. Tyle zostało z oryginału, bo tam były zdjęcia, czy takie no ryciny pokazy-, pokazujące. No to tu jeszcze troszeczkę więcej było y, tych budyneczków. No ale cóż, no, nie zostało już do naszych czasów. Także tutaj, jak widzicie, no na to wzgórze po schodkach można wejść, w koło można również takimi alejkami tutaj wprowadzić wózeczek z dzieciątkiem. Wchodziliśmy innym wejściem, schodzimy innym. No jak zawsze kręte ścieżki muszą nakręcić, nie? No tu mamy źródełko. I ta woda sobie tutaj płynie w dół. Na początku tej alei, która prowadzi tam w górę, też tutaj mamy jakąś piękną wazę. Wazę czy amforę.
Młodzi jeżdżą po mieście, a za nimi goście.